Jak asystentka zarabia w firmie? Czy asystentka potrafi zarobić pieniądze dla firmy? Kiedy potrzebujesz asystentkę? Witam. Nazywam się Mirosław Wróbel i prowadzę kanał Biznes to my. Cześć, cześć, cześć! Witam Was znowu na kolejnym moim wideo. Dzisiaj chciałbym poruszyć fajny temat mówiący na temat asystentki. Kiedy człowiek, firma, właściciel powinien mieć swoją asystentkę? Powiem Wam tak, jak najszybciej. Asystentka, jeśli macie firmę, zastąpi Was bardzo, bardzo, bardzo wielu sprawach. Zastanówcie się jedną rzecz. Każdy z Was, każdy przedsiębiorca od zawsze, ja też tak robiłem, zawsze wszystko ma na głowie. Stara się wszystko załatwić, potrafi absolutnie przewidzieć sytuacje, które będą w przyszłości. Na tym polega rola właściciela. Ale często jest tak, że właściciel myśli o firmie i pracuje na rzecz firmy w postaci, że załatwia wszelkiego rodzaju, absolutnie wszelkiego rodzaju dokumenty związane z funkcjonowaniem firmy. I powiem Wam na własnym przykładzie, długo, długo nie miałem asystentki i teraz trafiła mi się fantastyczna dziewczyna, która autentycznie robi za mnie 50% mojej pracy. Ważne jest, żeby asystentka, czy to będzie ewentualnie asystent, rozumiał to, co robi. Dlaczego on jest tak bardzo, dlaczego ta osoba jest bardzo ważna? Ponieważ ta osoba załatwiając sprawy firmy w Twoim imieniu, w imieniu właściciela, oszczędza Twój czas. Ja na jednym z materiałów mówiłem, jak czas, że jest to najdroższa waluta na świecie.
I pamiętajcie jedną rzecz, że ja na przykład teraz jadąc do Gdańska, załatwiam jakieś tam sprawy, jadę na spotkania biznesowe, mając asystentkę, która naprawdę dobrze pracuje, w tym samym czasie są załatwiane sprawy firmy, które bym musiał osobiście załatwić. Osoba asystentki powinna mieć pełne uprawnienia do załatwiania i reprezentowania firmy przed urzędami lub innymi instytucjami. Po co? Ano po to, żebyście nie musieli osobiście każdą pierdółkę załatwiać. Jaka powinna być asystentka? Asystentka powinna przede wszystkim myśleć. Musi to być osoba, która rozumie to, co się do niej mówi. Musi to być osoba, która będzie osobą zaufaną. Musi to być osoba, która potrafi być zaangażowana w to, co robi. Ja taką asystentkę mam. Pozdrawiam Cię, Magda. Osoba w roli asystentki jest waszym przedstawicielem. Ta osoba, identyfikując się z waszą firmą, będzie też reprezentowała was osobiście przed danymi osobami. Więc bardzo ważne jest, żebyście znaleźli osobę, która umie to i stara się zrozumieć, co wy do niej mówicie. Tych spraw związanych około firmy jest bardzo dużo. Daję przykład. Załatwianie podatku od nieruchomości. Niby prosta sprawa, ale ktoś musi zadzwonić do urzędu, ktoś musi wypisać tą deklarację, ktoś musi tą deklarację zanieść, wyliczyć, sprawdzić. To jest czas. Ja dzisiaj to zlecam, pani to załatwia. Fantastycznie. Inny przykład. Napisanie jakiegoś pisma prostego. Ja podyktuję, co ma być mniej więcej w tym piśmie zawarte. Osoba siedzi, siada przed komputer, pisze coś, pyta mnie, poprawiam, temat napisany. Znowu wasz czas. Naprawdę, jeśli macie firmę, to powinniście mieć asystentkę. I słuchajcie, moim zdaniem to nie jest sekretarka. Sekretarka jest osobą, która organizuje biuro.
Czyli wszystko, co związane z biurem, działanie biura, robi sekretarka. Asystentka robi wszystkie inne rzeczy. Zastanówcie się to, co mówię. Sekretarka to jest osoba, która załatwi sprawy biurowe z pracownikami, coś przekaże w biurze, umówi na spotkanie i tak dalej. Asystentka autentycznie robi to samo. Plus idzie do urzędu, reprezentuje Was, załatwia bardzo ważne rzeczy.